Pilna praca się trafiła, trzeba ratować. Auto ma jechać w trasę, z której <laughs> przed chwileczką wróciło i się ładuje tutaj w magazynie obok. Co się stało? Przetarcie, kolizja, klosz nieszczelny, Volvo FH. Woda stała tutaj, co spowodowało uszkodzenie światłowodu, płytki z LEDem, tak, która jest tutaj, tak wygląda, także już mam przygotowane nowe, sprawne. Klosz. Tak się składa, że do takich lamp też mam zawsze wszystkie części na miejscu. Mamy klosz, mamy LED. Przy okazji zrobimy regenerację soczewki, tak żeby świeciła jak nowa. I tutaj miejsca, gdzie poschodziła ta warstwa aluminium, nie będziemy napylać nową powłoką, bo nie ma czasu, ale spróbujemy to takim srebrnym sprayem zamalować, żeby tak się w oczy to nie rzucało.
Later.